No, zaraz będzie trzeba powywalać. No i żarcie obdane. Pościągane kupy. No już kurna pościągali, no. No, przeżuwają. Jak to niektóre wciskają, że ja narzekam, to mogę narzekać. Źle tak chodzić, dawać. Trzeba skończyć z tymi krowami. To się po prostu nie opłaca chodzić dawać. Teraz poszedłem zobaczyć, bo to już 2 dni. Kurna, w zbiorniku 20 litry pojeść, znowu jest wzrost mleka. Się nie opłaca. A skończyć to gospodarko. Jak to lubią ludzie narzekanie. A ciort z nią. Zakończyć i tyle. Kurna, znowu 20. W górę to już powiedz ile? 2 tygodnie to równo 100, 102 czy 100, 104 litry już jest zwyżki. No ale już zaraz teraz trzy krowy pójdą chyba na koniec do zasuszenia. Będzie zniżka. No jak to mówią, zwiększają, to trzeba zlikwidować krowy. Handlować jedno słomko. <laughs> Co? Dobra. Kończę.